Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dziś przychodzę do Was z moimi propozycjami na szybkie i łatwe dekoracje wielkanocne z wykorzystaniem wydmuszek. Także jeśli interesuje Was tematyka, to zapraszam do oglądania. Do pierwszej dekoracji będą nam potrzebne szklane naczynie, wydmuszki z jaj przepiórczych, mech, bazie kotki, a także świeczka. Do drugiej dekoracji będzie nam potrzebny kieliszek, piórko, troszkę siana. Tutaj mam wydmuszkę z rzeżuchą, a także jajeczka czekoladowe jako jajka przepiórcze.
Do trzeciej dekoracji będą nam potrzebne kieliszek, wydmuszka z rzeżuchą, sianko, dwie wydmuszki z jaj przepiórczych, bazie kotki, piórko, mech, kółeczko z kartoniku oraz kropelka.
I kochani, tak wyglądają moje trzy propozycje na tegoroczne dekoracje wielkanocne. Jak widzicie, są proste i minimalistyczne, ale na takich mi w tym roku zależało, plus na naturalnych. Wykorzystałam te rzeczy, które mam po prostu w domu. Jedynie dokupiłam te słodkie jajka czekoladowe, ale to możecie, a nie musicie. Yy, także mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Oczywiście zostawcie komentarz, łapeczkę i do zobaczenia w nowym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa!